Pewnego wieczora Dawid, podniósłszy się z posłania i chodząc po tarasie swego królewskiego pałacu, zobaczył z tarasu kąpiącą się kobietę. Kobieta była bardzo piękna. Dawid zasięgnął wiadomości o tej kobiecie. Powiedziano mu, to jest Batszeba, córka Eliama, żona Uriasza Hityty. Wysłał więc Dawid posłańców, by ją sprowadzili. A gdy przyszła do niego, spał z nią. Kobieta ta poczęła, posłała więc, by dać znać Dawidowi, jestem brzemienna. Druga Księga Samuela, rozdział 11, wersety od 2 do 5. Moi drodzy, Biblia to niezwykła księga. Na kartach Pisma Świętego możemy odnaleźć absolutnie wszystko. Tam jest zawarta cała prawda ludzkiego życia. Są tam gorycz i zachwyt, trwoga i nadzieja, śmiech i płacz, szczęście i nieszczęście. I to, co najbardziej uwielbiam w Biblii, to jest właśnie to, że ona nigdy nie koloryzuje ludzkiego życia, ale przedstawia świat i całą rzeczywistość takie, jakie one są naprawdę, ze wszystkimi blaskami i cieniami tej naszej ludzkiej egzystencji. I ten dzisiejszy fragment tej drugiej księgi Samuela myślę, że bardzo dobrze nam uświadamia, przypomina nam i pokazuje, że bycie powołanym i wybranym przez Pana Boga w żaden sposób nie chroni nas od pokus. Tak jak i w naszym dzisiejszym życiu. Kolejne stopnie naukowe, kolejne osiągnięcia, olbrzymia wiedza, kolejne umiejętności, które zdobywamy w ciągu całego życia, nie zapewniają nam one ochrony przed pokusami. Święty Augustyn mawiał, że gdyby nie pokusy, to człowiek nie miałby żadnej zasługi. Właśnie paradoksalnie to właśnie wtedy, gdy przychodzi nam się zmagać z własnym grzechem, słabością, z własnymi ograniczeniami, wtedy najbardziej doskonalimy się w cnocie. Święty Paweł Apostoł ujął to nawet w przepięknych słowach, że ilekroć nie domagam, tylekroć jestem mocny. I w innym miejscu moc w słabości się doskonali.
Chyba święty Jan, apostoł, w pierwszym liście zapisał, że są tak jakby trzy takie źródła pokus, które nieustannie wystawiają nas na próbę. Jest to pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pycha tego życia. Inni z kolei te trzy źródła pokus ujmują w nieco inny sposób, mówiąc, że kusi nas szatan, ten, który jest głównym sprawcą grzechu, kusi nas świat, w którym żyjemy, i kusi nas nasza pycha. Potrzeba więc ogromnej czujności, ale też wytrwałości, takiego wielkiego samozaparcia w tej duchowej walce, jaką każdy z nas musi na nowo toczyć każdego dnia. I nawet kiedy przychodzi taki moment, kiedy upadamy, kiedy bardzo mocno doświadczamy tej naszej ludzkiej słabości, tej ciemnej strony naszego życia, kiedy tak mocno w naszym życiu objawia się grzech, słabość, niemoc, to nawet wtedy musimy pamiętać, że Bóg ciągle jest przy nas, że Pan Bóg nigdy nas nie skreśla i nigdy nas nie odrzuca. Ktoś powiedział kiedyś, że Bóg pisze prosto nawet na krzywych liniach ludzkiego życia. I myślę, że w tych słowach jest bardzo wiele prawdy, bo nawet jeśli przyjdzie nam upaść, popełnić grzech, doświadczyć bardzo mocno tej naszej słabości, to Pan Bóg w swojej mądrości potrafi nawet z największego zła, nawet z największej ludzkiej tragedii wyprowadzić jakieś dobro. Zobaczmy, że Dawid i Batszeba, bohaterowie tego dzisiejszego fragmentu Księgi Samuela, oni wcale nie dochowali wierności Bogu. Pogubili się, zgrzeszyli, upadli, doświadczyli tej swojej ludzkiej niemocy. Ale Pan Bóg nawet z tego grzechu, z tej ludzkiej niewierności potrafił wyciągnąć dobro. Ponieważ ta kobieta, Batszeba, ona stanie się w przyszłości matką wielkiego króla Salomona. Co więcej, Duch Święty z jakiegoś powodu zechciał, aby pamięć o Batszebie, o tej dawnej żonie Uriasza, z jakiegoś powodu została zawarta również w rodowodzie Chrystusa. Jest jedną z pięciu kobiet, które tam w tamtym miejscu Ewangelii się wymienia. Bóg pisze prosto, nawet na krzywych liniach ludzkiego życia. Prośmy więc, moi drodzy, o taką wytrwałość dla nas w pokusach i w chwilach próby. Abyśmy, gdy nawet upadniemy, nie załamywali się, ale z jeszcze większą ufnością zechcieli zbliżać się do zdrojów Bożego Miłosierdzia.